Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Majówki. Wiosna rozkwitła pełną krasą w maju. Zieleń soczysta pojawiła się na drzewach. Dokoła bardzo dużo rozkwitniętych kwiatów na drzewach, jak i na łąkach. Przechodząc, można poczuć zapach kwiatów, które już rozkwitły. Spacerując wśród przyrody, mamy możliwość podziwiania piękna harmonii cudownie stworzonego świata przez Pana naszego. Powinniśmy wsłuchiwać, wpatrywać się w przyrodę i czerpać z niej wiedzę. Ludzkie twory najchętniej wszystko to chciałyby poprzerabiać po swojemu. Dostaliśmy od Stwórcy w darze góry, lasy, pola, łąki, aby wśród nich czynnie wypoczywać i nabierać sił do służenia Stwórcy. Rozpoczął się maj, a co za tym idzie, będzie pełno różnego rodzaju imprez plenerowych. Ludzkie twory chętnie biorą udział całymi ziemskimi rodzinami w takich imprezach. Nie są to imprezy dziękczynne, które chwaliłyby i służyły Stwórcy. Jedyny cel takiej imprezy to pojeść sobie kiełbasy z rożna i popić dużą ilością piwska i już ludzkie twory są zadowolone. Mało która ziemska rodzina ten piękny czas wykorzystuje na spacer po lesie, parku lub wycieczkę w góry. Na takich wycieczkach, spacerach w bezpośrednim kontakcie z przyrodą macie okazję czerpać energię i wzmacniać wasze ciało gęstomaterialne. Spacerując z ziemską rodziną, powinniście uczyć się współbrzmieć z pięknem stworzenia. Wszyscy członkowie ziemskiej rodziny powinni dbać o swój rozwój duchowy, na spacerach znaleźć dogodne miejsce do czytania Słowa Pana, odbierania tekstów, obrazów płynących z duchowo istotnego, a następnie dokładnie odebrane teksty, obrazy zinterpretować. Na pewno podczas czytania spłynie duża dawka uzdrawiającej energii na ludzkie duchy. Wtedy możecie powiedzieć, że wolny czas spędziliście na łonie przyrody ku czci i chwale Pana naszego. W trakcie czytania słowa należy dokładnie się wsłuchiwać i obserwować obrazy, bo są to podpowiedzi, jak macie postępować, aby służyć Panu naszemu, żyć zgodnie z prawami i dziesięcioma przykazaniami.